No tak, muszę sobie coś kupić na jednej stronce. Dobra. Dobra, na Amazon. Dobra, kupiłem sobie. Dobra. I czekam 2 dni. To idę do pracy. 2 dni później.
Hej!
Hej! O, dzień dobry. Dzień dobry, szefie, co pan chce?
Sylwia, musisz, masz jedną paczkę i wiesz, i ona już dojechała.
Tak.
Ona była po nas z Krakowa.
O mój Boże!
Mhm, dobra, ale tak, trzymaj tą paczkę i jedź.
Robi się.
Jedź swoim autkiem.
Robi się.
Nara.
Nara. Jak lubię swoich moich przyjaciół. Dobra. To gdzieś tu. Tylko który? O, to chyba tamten. Ładne te domki. O, to chyba tamten. Nie wiem, tu można. Ale tu w ogóle można. Dobra. Ding dong. Ding dong.
Ding dong. Ja. Ech, koniec mojej jogi na dzisiaj. Ding dong. O Jezu. Chyba moja przesyłka przyszła.
O Jezu.
O, dzień dobry. O, dzień dobry.
Dzień dobry, tu.
Gdzie jest moja przesyłka? A muszę coś podpisać?
Tak, bardzo tu proszę. No, to tylko tak.
Podpisane, proszę.
Dziękuję.
Moja przesyłka?
Proszę, tu i nie wiem od tu.
Dziękuję.
Do
Do widzenia, miłego dnia.
Miłego dnia.
Idę sobie.